Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego, a, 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 do zielonego, a, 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 do zielonego. Napotkała myśliweczka bardzo szalonego, a, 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 bardzo szalonego, a, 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 bardzo szalonego. Wszyscy! Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.
Pozdrawiam wszystkich z festynu parafialnego dwa tysiące dziesiątego w dwa tysiące trzynastym roku. Jest to nasz festyn jubileuszowy, już z nowym proboszczem, i, ale ze starymi sponsorami, których już wielu mamy. Bawimy się tu bardzo mile, bardzo fajnie. Także zapraszam wszystkich, którzy jeszcze u nas nie byli, na następny festyn parafialny, aby mogli to zobaczyć na, i przeżyć live tutaj z nami. Byśmy się bardzo cieszyli na każde tu jedne odwiedziny. A my tutaj mamy naprawdę bardzo fajną zabawę i jak co roku cieszymy się z tak wielkiej frekwencji ludzi.
Dałabym ci chleba z masłem, alem go zjadła, ha, ha, alem go zjadła, ha, ha, alem go zjadła. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, ją kocham ją.
Myśmy się tak w kościele widzieli w większości, ale serdecznie wszystkich witam. Mam pytanie. To jest prawda, że jestem po raz pierwszy. Kto też jest tutaj obecny po raz pierwszy na festynie? No to nie jestem sam przynajmniej. Ja chciałbym wyrazić wielkie tutaj rzeczywiście uznanie dla tego festynu. Mój pierwszy, a tutaj dziesiąty, więc to jest taki jubileusz wcale nieskromny, bo dziesięć razy dziesięć lat już taka wspaniała impreza jest tutaj organizowana przez grupę zaangażowanych parafian, społeczników, którzy się wydają do dyspozycji innych. Dlatego gratuluję właśnie tego spotkania. Ja będę krótko mówił, bo w kościele dłużej mówię. Ja rzeczywiście oddaję zaraz głos i życzę dobrej zabawy po Bożemu, na chwałę Bożą. Tańce, jedzenie, śpiew i tak dalej. Szczęść Boże!
Szczęść Boże! Duże brawa, proszę Państwa. Dziękujemy za oficjalne otwarcie dziesiątego Jubileuszowego festynu naszej Polskiej Misji Katolickiej, tutaj w Essen. Głęboka studzienka, głęboko kopana, a przy niej Kasieńka, jak wymalowana. Ona przy studzience wodę nabierała, o swoim kochanku Jasieńku myślała. Laj, la, la, laj, la, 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 laj, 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 la, la. Laj, la, la, laj, laj, la, la, laj, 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 la, laj. Laj, la, la, laj, laj, la, la, laj, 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 la, laj. Laj, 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 laj. Chciałbym Państwu, jak co roku, jak co roku, proszę Państwa, tradycyjnie jest tort parafialny. Proszę bardzo, zobaczcie tutaj tort. Ten tort jest zasponsorowany.
Tort jest zasponsorowany przez panią Joannę. Ksiądz jutro obchodzi swoje imieniny. Ale dzisiaj już ma okazję rozpocząć ten festyn i powiedzmy imieninowy tort. I ksiądz rozpoczyna fest, ten festyn również rozkrojeniem tego torta.
Tak, tak jak na weselu, proszę Państwa.
Także każdego zapraszam do tortu.
Pierwsze cięcie naszego tor- tutaj tortu będzie od księdza proboszcza.
Zrobię to z wielką radością, bo to tak się nie spodziewałem, że taki piękny tort tutaj i patriotyczny. Ale skoro dzisiaj to są już tak zwana Wigilia, Noc Świętojańska, więc proszę nie zapomnieć, że osoby, którym się coś marzy, szczególnie dziewczynom, jak znajdą w Noc Świętojańską kwiat paproci, to osiągną to, co im się marzy. Błogosławię, bo błogosławi to jedzonko.
Został pobłogosławiony, proszę Państwa, i kroimy, kroimy tort.
Nie, przez pół to szkoda. Przez pół szkoda. Zaczniemy od tej strony. Ale to jest
Siadła pszczółka na jabłoni i oczekuje kwiat. Czemu Rzecz mi moja miła, zawiązała ten świat.
Bardzo się cieszę, że taki, taki festyn jest tutaj na parafii, którą od dziewięciu miesięcy prowadzę. Z tego, co tutaj przekazano mi, dziesiąty raz już taki festyn. Rzeczywiście po krzepieniu serc naszej grupy polonijnej, polskiej parafii i wszystkich innych tutaj się odbywa. W atmosferze przepięknej. Najpierw zespół, który tutaj został zaproszony, modliliśmy się w kościele, a teraz ciąg dalszy właśnie tutaj pod kościołem na przy, przy pięknej scenerii zrobionej i pogoda też taka, która nam dosyć towarzyszy, może być, jesteśmy wszyscy szczęśliwi i zadowoleni. I myślę, że dalej te festyny będą jeszcze bardziej rozwijane i będą umacniały naszą wspólnotę parafialną i nie tylko, wspólnotę polonijną. Dziękuję.
Pi, pi, braciszku, pi, na starość torba i kij. Pi, pi, braciszku, pi, na starość torba i kij.
Cieszę się z naszego dziesiątego festynu parafialnego. Jestem od paru lat sponsorem tego festynu i zapraszam do mojego zakładu fryzjerskiego, który za-, znajduje się na Borbeku na ulicy Wissenheverstrasse dwieście siedemnaście. Serdecznie zapraszam i dziękuję bardzo. Przyjemnej zabawy życzę.
Wszystkie rybki śpią w jeziorze, ciulala, ciulala. Tylko jedna spać nie może, ciulala, ciulala.
Dzień dobry Państwu, serdecznie witam wszystkich, wszystkich, e, którzy przybyli tutaj do nas do Essen na dziesiąty Festyn Parafialny. E, takie szczęście mam, że na festynie parafialnym jestem od pierwszego festynu. Pierwszy festyn o dziesięć lat temu. Wiemy, jak to było, wspaniale. Zaczynaliśmy od prawie niczego, a teraz proszę zobaczyć, jaki jest dorobek, jak wspaniale się ludzie bawią, jak mamy wspaniały, wspaniały festyn. Ten festyn jubileuszowy dziesiąty. E, również sponsor tego e, festynu chciałbym serdecznie zareklamować wszystkich, że e, będziemy organizować w tym roku dwie takie dość porządne zabawy, między innymi Andrzejkową zabawę, to jest to trzydziestego listopada, jak również zabawę sylwestrową i serdecznie Państwa na te zabawy zapraszam. Życzę wszystkim wspaniałej zabawy, do zobaczenia i wszystkiego dobrego życzę.
Ej, z góry, z góry, jadą Mazury. Jedzie, jedzie, Mazureczek, jedzie, I wianeczek rok.
Dzień dobry Państwu. Jestem Grażyna Lampert, jestem sponsorem tego festynu, który już jest dziesiątym jubileuszowym. Cieszę się bardzo, że za każdym razem tak jest pięknie, tak licznie jest odwiedzany i zapraszam Państwa serdecznie do Party Serwisu na jakiekolwiek zamówienia dotyczące urodzin, wesel, ślubów i innych imprez. Dziękuję bardzo.
Cztery razy po dwa razy, osiem razy raz po raz, o północy te dwa razy i nad ranem jeszcze raz. Cztery razy po dwa razy, osiem razy raz po raz, o północy te dwa razy i nad ranem jeszcze raz.
Witam Państwa serdecznie, cześć. Cześć, witam Piotrze, <laughs> dzień dobry. Słuchajcie kochani, no fantastyczna impreza, bardzo mi się podoba, tu razem z małżonką zupełnie przypadkowo, co prawda trochę później, ale wpadliśmy, bawimy się fantastycznie, a jednocześnie serdecznie zapraszamy, trzymamy kciuki za losowanie, które za chwilę się odbędzie. Grupa wokalno-muzyczna Polton zasponsorowała dwie nagrody i mamy nadzieję, że szczęśliwcy spotkają się na imprezie andrzejkowej, którą sponsorujemy, jak również na y, Wielkim Balu Sylwestrowym. A szczegóły okażą się jeszcze później. Serdecznie dziękuję, życzę wspaniałej, cudownej zabawy. Gratuluję organizatorom. Dzięki.
Hej, na na na, hej, na na na, to dla ciebie dobry Boże pioseneczka ta. Hej, na na na, hej, na na na, to dla ciebie dobry Boże
Pioseneczka ta.
Zanim przejdziemy do losowania, do losowania tomboli, chciałabym naprawdę przedstawić wszystkich sponsorów, którzy nam sponsorowali ten festyn, bo jest to długa lista. Nie, niektórzy sponsorują rzeczy, ale niektórzy sponsorują nam jedzenie, sponsorują nam inne rzeczy. Także to yy, dobrze by było, żeby wszystkich wymienić, nie tylko tych, którzy rzeczy sponsorowali. I pragniemy naprawdę bardzo serdecznie podziękować im wszystkim, którzy przyczynili się do zorganizowania tegorocznego dziesiątego parafialnego festynu. Dziękujemy sponsorom, ludziom dobrej woli i gorących serc. Naszym parafianom za każdy gest samarytańskiej pomocy i ofiary, jaką złożyli na rzecz festynu. Wszystkim za wszystko stokrotne dzięki. Firma fotograficzna Pepe, która to jest, akurat nas fotografuje. Dziękujemy panu Polonce.
Od dziesięciu lat, proszę Państwa, firma Pepe nas fotografuje. Duże brawa.
No nie tylko festyny, bo to co jest każda impreza, jaka jest w kościele, jest fotografowana, jest kamerowana i muszę przyznać się, że naprawdę nigdzie nie znajdziecie na YouTubie czy na internecie tak wielkiego, y, rozszerzonego y, menu, jakie, jakie on tam stawia o, o, o kościele, o parafii. My jesteśmy najbardziej w tym y, reprezentowani.
Niech wstawia dalej.
Dziękujemy panu Krzysztofowi i panu Dorocie Polonka y, za nagrodę główną, jaką sponsorowali, a jaką to się okaże na samym końcu. Dziękujemy pani Beacie, Pizzeria La Beata, która nam sponsorowała sałatki, które żeśmy mogli spożywać. Dziękujemy Restauracja Gdańska, no dużo z nas zna restaurację gdańską w Oberhausen. Pani y, właścicielka z restauracji zasponsorowała nam Gutscheiny. Dziękujemy zakładowi y, fryzjerskiemu by Giovanni.
Słabo cię słychać, musisz bliżej do mikrofonu.
Dziękujemy przy, y, fotografowo zakładu foto, y, fryzjerskiemu by Giovanni. Tu jest pani Honorata, Przemek też siedzi, y, za Gutscheiny, które nam podarowali. Dziękujemy Krzysztofowi Wilczura, to jest pan, e, powiem, który nam e, wszystko przywiózł co do e, Tyskie. I piwo, i, i te wszystkie parasole, i, i dużo rzeczy.
Jeszcze bliżej. Tak się tak.
Polska dyskoteka Polonia Palais przekazała nam Gutscheiny, wejściówki na dyskotekę. Na pewno dużo z młodzieży tutaj z tego skorzysta i się cieszy. Restauracja Polska w Neviges przekazała nam Gutscheiny na dobre jedzonko. Bardzo fajne, dzięki. Pizzeria Dream. To jest pizzeria na, na kraju, super pizzeria. Y, y, sponsorowali nam sałatki, sponsorowali nam pizzę, które żeśmy, które mogliście na pewno zjeść i, i posmakować. Pani Joanna Zink, która ma y, ten, y, no, no w tą firmę, która te torty robi. Ten tort, który zasponsorowała nam na samym początku, który mogliście skosztować.
Osłodziła nam życie, proszę Państwa. Jednym słowem.
Super nam, super.
Duże brawa dla tej pani za ten torcik dobry, co był dla nas wszystkich. Kto spróbował, posmakował.
Myślę, że smakował.
Firma Golis to jest y, polskie specjalności mięsne. S, y, przywieźli nam y, wszystkie kiełbasy i mięso, które mamy, a sponsorowali nam y, trochę kiełbas, ale również dwa duże kosze do losowania. Pan Gregor Matuszczyk, adwokat, sponsorował nam pieniądze na, na, na nasz festyn. I od wiel-, wielu lat on to nam robi. Tam są również książki przez jego tatę napisaną o Śląsku z przodu, które możemy zakupić. Dziękujemy firmie, no firmie, zespołowi M dwa Band. Co prawda dzisiaj przedstawicielom M jeden Band, bo drugi musiał wyjechać pan, ale od dziesięciu lat, tak długo jak jest festyn, tak długo nam gra pan Mietek tutaj.
No.
Także jemu wiel-, wielkie, wielkie dzięki za to.
Gramy tyle lat. Tak jest. Jak Bozia da zdrowie, będziemy dalej grać. No. Chyba że nie będziecie chcieli.
Pan, pan Nowicki Lampert. Sponsorowali nam bigos, sponsorowali nam smalec i to są też nasi długoletni sponsorzy, którzy nas wspierają w naszej pracy, nie tylko festynowej, ale również pracy parafialnej przez cały rok. Kosmetyk Studio Iwona Welc sponsorowała nam kosmetyki, super rzeczy. Zespół mamy, Polton. Mamy dzisiaj akurat możemy witać y, Państwa Polton, którzy grają. Znamy ich, co prawda, co niektórzy znają ich z zabaw, y, na których u nas już grali. To jest super zespół i, i dziękujemy im za sponsorowanie i dziękujemy im y, za obecność.
Duże brawa, dziękujemy bardzo.
Mamy jeszcze Schlesische Spezialitäten i Einkaufszentrum Alecenter. Sponsorowali nam y, kosz, który, super kosz taki pełny, do, dorodny, który nam będzie na pewno y, bardzo smakował. Mamy jeszcze y, sponsora, y, sklep Pan Jasiński na Altenessen. Sponsorował nam flaki do flaków. Bardzo dużo sponsorował, ale przykro mi, no nie starczyło to, no nie mamy takich możliwości, żeby nie wiadomo ile tego nagotować. Ale mam nadzieję, że to smakowało i dziękujemy panu Jasińskiemu za sponsorowanie.
Proszę Państwa, pan Krzysztof Winczura, który sponsoruje koncert gwiazd, proszę Państwa, już
Ma bilety, ma bilety, można już zakupić te bilety. Pani Honorata mówi, że już są bilety do zakupienia. Także kto chciałby na iść koncert gwiazd, zapraszamy.
I muszę powiedzieć, że my zaczynamy pierwsi sprzedaż biletów na koncert gwiazd. Mamy te najlepsze bilety, te z przodu te bilety, a więc kto chce, kto jest zdecydowany iść na koncert, tam przy kasie może kupić te bilety.
Ho, ho, kupujmy bilety.
Jedna rzecz, która mi taki leży bardzo na sercu. My y, żeśmy sponsorowali y, po akcji Dar Serca w grudniu na święta, sponsorowaliśmy do Polski dzieciom, którzy są, y, powiedzmy, y, trochę upośledzeni. Zajmują się nimi siostry zakonne w Polsce i zrobiły im, y, tym dzieciom warsztaty, żeby te dzieci po prostu miały jakieś zajęcie. Te dzieci wykonują piękne aniołki w drzewie, no nie tylko, i, i porcelanę wykonują. Super rzeczy, tak jak można potem zobaczyć, że dzieci, które są upośledzone, to nie znaczy, że, że trzeba ich zamknąć w domu, a wręcz przeciwnie, trzeba ich wspierać, żeby te dzieci się rozwijały. Żeśmy, żeśmy, właśnie pani mi pokazuje, może ja wezmę od pani i pokażę. Coś w tym stylu, takie aniołki. Oni to sami wykonują przy pom- z pomocą tych sióstr tam. Żeśmy z nimi weszli w współpracę, zamówiliśmy u nich przez nie, te dzieci wykonane te aniołki. To powiem tak, no to nie jest cena za ten aniołek, to jest wsparcie po prostu y, tych dzieci, ich, y, ich tego programu, który oni mają, żeby ich tak trochę powstrzymać na sercu, a na pewno im się każdy grosz przyda, także jak ktoś takiego aniołka dla dziecka, dla wnuczka chce kupić, to tam przy kasie, po, po przeciwnej stronie kasie stoi dziewczyna z aniołkami i można tą akcję tych dzieci wesprzeć. Także bardzo polecam to.
Kupujmy aniołki na cel charytatywny, proszę Państwa. Dar życia na cel charytatywny. Kolej już na nasze losowanie. Losowanie nagród naszego dzisiejszego jubileuszowego festynu, dziesiątego festynu Misji Katolickiej tutaj w Essen. Proszę Państwa, mamy pięćset losów, które są numerowane, a reszta losów są puste. Każdy los, który dotrzyma, każdy los, który ma taką buzię, czy to smutną, czy niesmutną, czy wesołą, to jest los pocieszenia. Każdy może odebrać ten, tę nagrodę pocieszenia, kto ten los ma, w naszej sali parafialnej. Tak jest? Zgadza się. A więc każdy los jest, tak powiedzieć, trafny.
A więc zaczynamy losowanie.
Poprosimy małą dziewczynkę, chodź, taka ładna jesteś wymalowana, chodź do nas.
Pójdziesz?
Nie? To chodź ty do nas.
A kto by chciał iść? Chodź, zapraszam.
No chodź, chodź.
No chodź tutaj nas, chodź. A więc, proszę Państwa, losujemy pierwszy los. Jest, proszę bardzo.
Pierwszy, pierwszą nagrodę mamy od pani Welc yy, kosmetyki do nóg.
Otwieram. Pomieszamy tutaj te losy troszeczkę, pomieszamy je, tak. Przepraszam bardzo.
Mamy teraz Gutschein, restauracja Gdańska.
Tam do tyłu, o, do tyłu. Gutschein, proszę Państwa, Harschnitt, Giovanni Lopez. Proszę Państwa, losujemy Gutschein do fryzjera.
Mamy Gutschein, restauracja Polska Neviges.
Zapraszam Panią tutaj.
Mamy, mamy tutaj pierwszy już bilet na koncert gwiazd, który pan Winczura nam z, sponsoruje.
Mamy bilet na koncert gwiazd, proszę Państwa.
Kochani, kto się wybiera na Andrzejki? Mamy Gutschein na Andrzejki zespołu Polton.
Tak jest.
Pierwszy kosz idzie. Kochani, pierwszy kosz. Ciężko mi go utrzymać.
Sama wędlina, proszę Państwa.
Sama wędlina i to jest właśnie kosz od pana Golec, który jeździ po, nie, po całym Essen z, z wędliną i mięsem.
A. Utrzyma Pani?
Kochani, tu mam drugi kosz, też ciężki, ze sklepu polskiego Alt, e, z Alten Essen Ale Center.
Proszę Państwa, ten serek to ja lubię, ten, ten taki topiony, tylzycki. Pani Beato?
Tak, mamy teraz główny los i czytam na szybko, gdzie to jest. O, Großenkneten, miejscowość nieznana mi, ale mamy Gutschein sponsorowany przez pana Krzysztofa i pana Dorotę Polomka. Pan Krzysztof się zrobił w zeszłym roku selbstständig i już w tym roku nam sponsoruje. I to nawet nagrodę, nagrodę główną. Jest to Gutschein na dwóch osób, spa z behandlungami różnymi, w, w czekoladzie, kompanie i tak dalej.
W mleku, w mleku.
Także, także no naprawdę już dalej nie będę mówić, co tam dalej jest. Także kochani, super sprawa. Kto to wygra? Tą razem nie jedziemy do Polski, tą razem jedziemy tutaj, niedaleko, to może daleko, niedaleko, ale dwieście kilometrów stąd, na takie richtig fajne, fajne Wochenende.
Mm, dobra, losujemy.
Główną nagrodę, proszę Państwa, na dziesiątym festiwalu, na dziesiątym festynie naszej polskiej misji katolickiej, proszę Państwa, wygrała osoba z numerkiem siedemdziesiąt, siebzig, siedemdziesiąt, siebzig. Jest siedemdziesiąt.
Jest, jest, jest pan!
Jest! Zapraszamy tutaj do nas. Duże brawa dla tej osoby. Zapraszamy pana. Wygrany los, proszę.
To jest ten pan, co tylko dwa losy kupił i mówi, że on szczęścia nie ma.
Ku, dziesięć kupił, dobrze, no to na dziesięć to jest super szczęście.
Ale ma szczęście.
Zapraszamy. Duże brawa dla tego pana, to jest główna nagroda, proszę Państwa. Naprawdę. Dziękujemy bardzo.
Ucz mi, ucz mi, jej tatuś czyści spluwę, na wiosnę kwiatki rosną i kwitnie miesiąc maj. Gdy pytasz go, na czyją to jest głowę, zakocha się, który odszedł siną dal. Razem! Siną dal, siną dal, zakocha się, który odszedł siną dal. Siną dal, siną dal, zakocha się, który odszedł siną dal.
I dalej wszyscy się dal.
Siną dal, siną dal,
Wszyscy! Wszyscy, proszę Państwa.
odszedł siną dal.
I jeszcze raz, siną dal.
Siną dal, siną dal, bo zakocha się, który odszedł siną dal.
Głośno!
Siną dal, siną dal, zakocha się, który odszedł siną dal. Siną dal, siną dal, zakocha się, który odszedł siną dal.
Brawo!